Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jeżeli mnie nie znacie, to ja mam na imię Zuzia, a Wy zawędrowaliście na kanał Zu. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie naciśnijcie ten czerwony przycisk poniżej, żeby być już na bieżąco z każdym kolejnym moim filmem. Wpadajcie też na mojego Instagrama, gdzie jestem na co dzień aktywna i możecie mieć ze mną po prostu większy kontakt, także bardzo, bardzo Was tam zapraszam. Dzisiaj mam dla Was już szóstą część czytania mojego starego pamiętnika. A powiem Wam szczerze, że ja się bawię świetnie podczas tej serii. Czytanie mojego starego pamiętnika to jest tak super rozrywka. Naprawdę, jest świetne. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście poprzednich odcinków z tej serii, to podanotuję tu Wam playlistę z całą serią e, i polecam Wam tam najpierw zajrzeć, e, żeby być już na bieżąco z historią mojego życia. No a my próbujemy się teraz przedostać e, przez ten pamiętnik, który um, męczę już od dwóch albo nawet trzech odcinków. Um, no i jeszcze nam trochę zostało. Jest on w częściach, więc w ogóle nie zwracajmy na to uwagi, że mam tutaj plik kartek. Nieważne. Także bez przedłużania czytajmy. dwudziestego czerwca dwa tysiące piętnastego, sobota. Słucham wszystkich płyt Violetty. Przypomina mi się pierwszy sezon i uświadomiłam sobie coś. Mam przyjaciół, chłopaka, rodziców. I teraz dopiero zauważam, jakie piękne jest moje życie. Dopiero teraz. Bóg obdarzył mnie życiem, które jest piękne, w którym nie ma kłopotów. Jest się szczęśliwym. Dlatego moje życie jest piękne. Mogłabym pomyśleć nad jakimś synonimem piękne, bo trochę tutaj powtarzam, ale nie no, piękne, piękne. Dobrze, że wtedy byłam wdzięczna za swoje życie. Chociaż wtedy. dwunastego lipca, niedziela. I wypisałam tutaj wszystkie moje oceny. A nie sądzę, żeby to było ciekawe, więc przeczytam Wam tylko, że średnia wszystkich ocen to pięć trzydzieści sześć. Także taką byłam em, dobrą uczennicą. To jest chyba w piątej albo w czwartej klasie. Chyba w czwartej. Byłam na dwutygodniowym wyjeździe z rodzicami i moim bratem do Włoch, do Park Albatros People. Nazwa kampingu. Przyjechałam dziś o zerowej dwadzieścia trzy. szesnaście godzin w samochodzie. Tak, my zazwyczaj jeździmy samochodem na jakieś kempingi, no i wtedy trochę się jedzie. Byli animatorzy, którzy wystawiali kabarety, musicale i tak dalej. Była nawet foam party, czyli pian-, pianowa impreza. Było śmiesznie. Ha, ha, ha. Wiecie, tam była po prostu taka maszyna, która tworzyła pianę i po prostu wszyscy ludzie byli w pianie i ha, ha, ha. Moje serce często płata figle. Jednak tego mu nie wybaczę. No, no, no. Zakochałam się od pierwszego wejrzenia w Manuelu.
Podobieństw nie widzę. Różnice? Włoch, jakieś dziesięć lat starszy ode mnie. Po prostu jak byłam mała, to wydaje mi się, że nie rozróżniałam takiego zauroczenia i takiego, wiecie, po prostu kiedy myślałam, że jakiś chłopak jest atrakcyjny, od zakochania się. Ja tutaj mówię, że zakochałam się w facecie, który był właśnie jakoś dziesięć lat starszy ode mnie, który był Włochem i który był animatorem, więc nigdy z nim nie rozmawiałam. Um, a on po prostu robił jakieś tam przedstawienia, w sensie, wiecie, brał w jakimś czymś tam udział, tańczył sobie tańce, w sensie, że pokazywał dzieciom, jak tańczyć. I ja uważam, uważałam, że się w nim zakochałam. Like, a jednak nie, po prostu mi się podobał z wyglądu. Jest animatorem. Słodki, ładny i fajny. Skąd wiesz, że jest fajny, skoro jakby nie znasz go? Na wyjeździe było super, hiper, fiper, fajowo, fajnie. Słuchajcie, tu jest tekst piosenki, którą napisałam. Przeczytam wam, bo nie pamiętam melodii. Albo zanucę, będę improwizować. Czekaj albo stój. Refren.
Czekaj albo stój, uj. Zawróć albo stój, uj. Bądź wyrozumiały albo stój, stój na wieki. Czekaj albo stój, zaczekaj na mnie, aż będę gotów, wtedy wszystko się uda, bo nie jestem jeszcze gotowa, a będę, a jeśli nie chcesz czekać, to stój, stój na wieki. Zawróć albo stój, zawróć, bo zagalopowałeś się, zawróć na punkt startu albo poziom pierwszy, zawróć i idź od nowa, a jeśli nie chcesz zawrócić, to stój, stój na wieki. Bądź wyrozumiały albo stój, zrozum, że nie jestem jeszcze gotowa, by było fajnie nam, więc zaczekaj, zawróć albo stój. Wyrozumiały dla mnie bądź, zrozum, że nie jestem gotowa, albo stój, stój na wieki. U, u.
dwudziesty piąty sierpień, wtorek. Moja muzyka jest B, mój serial jest B, moje żarty są B, wszystko co moje jest B. Tak to odczuwam. Mam wszystko nudne i niefajne. Nie mogę się, nie może się pozbyć negatywnych komentarzy. O czym mówię? O kim? O moim bracie. Właściwie, czy mógłby być ktoś inny? Nie. Moja wina, że lubię Violettę. Każdy uważa, że kto ją lubi i ten jest B. A ta, a to, a to osobowość ma decydować. Nie wygląd, nie ulubiony serial. Co teraz znajomość mają zawierać? Co teraz znajomość mają zawierać z tymi, którzy mają ulubiony serial jak ja? Jak mam wybierać przyjaciół? Ludzie są B. Ale mądre słowa. Nie liczy się wygląd, nie liczy się ulubiony serial, liczy się osobowość. Tylko ja nie rozumiem trochę tego zdania. Co teraz znajomość mają zawierać z tymi, którzy mają ulubiony serial jak ja?
To jest pytanie. Nie rozumiem go. Nie rozumiem w ogóle. Będzie chyba ładniejszy kadr. Mam zdobny napis Violetta i jest podpis pod spodem. To, czy ją lubię, ma cię nie obchodzić. E, e. Uwaga, dwudziesty dziewiąty sierpień, sobota, lista przebojów. Zobaczmy. We Are Family, Ludwika Camelo. To jest w ogóle... E, kupiłam raz właśnie płytę Ludwiki Camelo i tam była ta piosenka We Are Family i ona mi się bardzo spodobała, ale jakby ona to coverowała. We are family. Da, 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 sister and me. Dwa. Bądź duży, Natalia Nykiel. Bądź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania. Twe słowa to ciągi liczb, nie ułożę z nich urównania. Nie umiem być, <clears throat> ale coś tam sypiesz mi piach w oczy. Coś tam zaskoczy. Trzy. Smile, Sia. Nie pamiętam tej piosenki. Pamiętam piosenkę You Never Fully Dressed Without a Smile. Ale nie wiem, czy o to mi chodzi. Dobra, jestem pewna, że chodziło mi o You Never Fully Dressed Without a Smile, tylko był to dla mnie za trudny tytuł do napisania. You never fully dressed without a smile. Ah, never fully dressed without a smile. Kamień z napisem Love N A. Czy ktoś to pamięta? To był hit. Dałem ci kamień z wielkim love, teraz mam milionów sto. A tobie dam, co chciałaś mieć, te kwiaty za złotych pięć. <gasps> Mam tutaj adres na mojego bloga starego. Proszę, żeby to istniało.
Byłam taka, wow, co się dzieje, dlatego że ja naprawdę długo szukałam tego bloga i naprawdę bardzo chciałam go znaleźć, bo bardzo byłam ciekawa, co napisałam, ale on przepadł na zawsze, więc oszczędzę wam te kolejne kilka minut, kiedy szukam tego bloga, bo go nie ma. Także lecimy dalej.
dwudziesty piąty wrzesień. Przyzwyczaj się do przerw, ale już piszę, co było. A, o nie, kolejne dramy klasowe. O mój Boże. Taka moja koleżanka, o której już było i której nie lubię, bo mi zabiera przyjaciółkę, coś tam, coś tam. Skłóciła ze sobą moją koleżankę i mojego kolegę, którzy byli razem i jeszcze wcześniej mojego kolegę i moją koleżankę. Przypominam, że to jest piąta klasa podstawówki, okej? Ja miałam... Moja klasa miała ciekawsze życie niż teraz ma moja aktualna klasa, jakby co jest? Zaczęła się mocno przyjaźnić z moim chłopakiem. Byłam zazdrosna i ciągle się kłócimy. Było wręcz pewne, że ktoś zerwie. A kto to był? Ja! Nie tylko przez zazdrość. Borys się zmienił.
Raz na przyrodzie robiliśmy, a właściwie Natocha robiła listę, kto lubi tą moją koleżankę, która jest taka beznadziejna, a kto nie. Błagałam, żeby lista nie doszła do Borysa, bo wtedy dojdzie też do tej koleżanki. Na koniec lekcji tak się zdarzyło, że ja miałam tą listę. Prawie mnie uderzył, bo chciał ją. To już nie ten sam Borys, którego pokochałam. Jest niemiły, niezabawny, zdradza moje przyjaciółki. A ja już go nie kocham. Moja miłość osłabła. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego. Pierwszy wpis w nowym roku. Powiem tak, dużo się zmieniło. Uwaga, uwaga, co za nowość. Kocham nowego kolegę w mojej klasie. Dałem mu imię Marcin. Będzie Marcin. Ogółem jest fajny, ale Natocha musiała się wygadać. Na szczęście myślał, że to jeden z żartów głupich Natochy. Wracając do niego. <laughs> Rozmawiam z nim coraz częściej. Wcześniej z nim w ogóle nie rozmawiałam. Żałuję. Jest super. Dobra, więc przez kolejne dziesięć stron narzekam na tym, jakie moje życie jest straszne i nudne. Po czym e, piszę coś takiego. Czy lepszego życia nie można mieć? Można mieć sto razy lepsze. Chociaż nie sądzę, że nie można mieć gorszego. W końcu, nie leżę w szpitalu. Aż zrobię listę. Lista sześciu rzeczy, przez które moje życie nie jest najgorsze. Nie jestem w szpitalu, ani nikt z mojej rodziny. Mam dom, znaczy mieszkanie, tak jak każdy z rodziny. Nie jestem ciężko chora lub niepełnosprawna i nikt z mojej rodziny. Nie mieszkam w biednym kraju, ani nikt z mojej rodziny. Chociaż Polska nie jest bogatym krajem, no ale mamy wody, wodę i sklepy, internet. <laughs> Ja zgaduję, że nawet nie wiedziałam, co to jest bogata, co to jest biedny kraj, dosłownie. Jedzenie i picie. I każdy z mojej rodziny. Nie jestem biedna, a moi rodzice mają pracę. I rodzina. <laughs> No, czyli jakby moje życie może się pogorszyć sześciokrotnie. Nie jest źle. O! O! Tym pozytywnym akcentem, że moje życie może być aż sześciokrotnie gorsze niż mam teraz, zakończmy ten odcinek i tak, to by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobał ten filmik, to oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze, dajcie mi znać w komentarzu, czy podoba Wam się ta seria i czy ją lubicie. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!